jedenastego lutego przypada trzydziesty pierwszy Światowy Dzień Chorego. Z tej okazji najnowszy numer Niedzieli poświęcamy tematowi cierpienia. Czy można zrozumieć cierpienie? Czy można nadać mu sens? A jeśli tak, to w jaki sposób? Jeśli nurtują Państwa te pytania, zapraszam do przeczytania wywiadu Margity Kotas z księdzem Jackiem Marcińcem, duszpasterzem osób chorych i niepełnosprawnych. O czym Bóg przypomina nam przez Maryję z Lourdes? Czy Maryja naprawdę tam uzdrawia? Jakie przesłanie płynie z sanktuarium rokrocznie odwiedzanego przez miliony pielgrzymów, z których większość to chorzy i cierpiący? Temat podejmuje ksiądz Janusz Lekan w artykule Uzdrowienie chorych. Czy chcieliby Państwo zobaczyć wizytę kolędową oczami księdza? Nic prostszego. Wystarczy sięgnąć do tekstu księdza Andrzeja Cieślika, proboszcza z Sosnowca, który dzieli się z czytelnikami różnymi historiami i żartobliwie stwierdza, że wszystkich opowiadań z trzydziestu lat kapłańskiej posługi zebrałoby się na książkę. O Boże, daj męża, żonę to tytuł, którym Anna Kasanowa opatrzyła swój artykuł. Autorka przybliża w nim trzy historie Bożego prowadzenia w miłości. U początku każdej z nich kluczowym pytaniem nie były standardowe gdzie czy jak, ale pytanie sięgające głębi ludzkiego serca. Czy jestem osobą, z którą wartościowy człowiek chciałby spędzić resztę życia? Od czasu do czasu słyszymy, że tak źle jak teraz to jeszcze nie było. Czy aby na pewno jest to prawda? I czy rzeczywiście nic nie możemy zrobić, żeby mieć lepsze samopoczucie? Na szczęście możemy. Pisze o tym Małgorzata Dudzińska w tekście Moc wdzięczności każdego dnia. Gorąco zachęcam do tej lektury. Nowym prezydentem Republiki Czeskiej został Petr Pavel, emerytowany generał NATO i szef Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych. To dobra wiadomość dla koalicji państw wspierających walczącą Ukrainę. Nasza przyszłość może legnąć w gruzach, jeśli w porę nie wesprzemy Kijowa, podkreśla nowy prezydent Czech. Więcej w artykule Artura Stelmasiaka. Sześć lat po wykonaniu zdjęcia swojej żonie otrzymał Nagrodę Nobla. Dlaczego to zdjęcie było tak istotne? W jaki sposób zmieniło historię ludzkości? Uchylę rąbka tajemnicy i dodam, że chodzi o pierwsze zdjęcie rentgenowskie dłoni żony Wilhelma Röntgena. Resztę tej niezwykłej historii odkryje przed Państwem Ireneusz Korpyś. Gorąco polecam tekst Geniusz czy nudziarz.
Jeden z najbardziej uznanych polskich podróżników na łamach najnowszej Niedzieli odbywa dociekliwą reporterską wyprawę, by odnotować, w jakim stopniu zmieniła się w dzisiejszych czasach Amazonia. U nas za oknem zima, więc tym bardziej warto wyruszyć razem z Jackiem Pałkiewiczem w tę egzotyczną i jakże fascynującą podróż. Nowy numer Niedzieli i nowe opowiadanie Wikarego Makarego, który z każdą publikacją zdobywa coraz większą grupę czytelników. Tym razem tekst pod tytułem Sanna. Polecam Państwu również nowy numer Bliżej życia z wiarą, którym z okazji zbliżających się walentynek przedstawiamy historię Oliwii i Piotrka. Jak sami o sobie mówią, podbijają świętość, świat i swoje serca. W jaki sposób? O tym w tekście Podboje we dwoje. Ponadto warto przeczytać artykuł Małgorzaty Dudzińskiej, certyfikowanego edukatora pozytywnej dyscypliny dla małżeństw, która zachęca do randkowania, bo jak przekonuje, jest to świetny sposób na poprawę relacji małżeńskiej. Nie trzeba wydawać majątku, aby mieć lśniące i zdrowe włosy. Kluczem do sukcesu jest regularne dbanie o nie od środka i od zewnątrz. Po szczegóły odsyłam do artykułu Katarzyny Galarowicz. Tłusty czwartek nie może się obyć bez okrąglutkich pączków czy kruchych faworków. Dlatego w nowym numerze Bliżej życia z wiarą publikujemy dla Państwa zestaw przepisów na słodkie zakończenie karnawału. Miło jest przecież zaskoczyć bliskich domowymi pysznościami, zwłaszcza że będą smaczniejsze od sklepowych wypieków. Dziękuję Państwu za uwagę i serdecznie zachęcam do lektury najnowszego numeru Niedzieli z datą dwunastego lutego.